Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałam zaprezentować Wam karty wyroczni, przedstawić, jakie mamy rodzaje, jak ich używać. Ogólnie karty wyroczni to są takie narzędzia służące do uzyskania wskazówek, porad oraz odpowiedzi na pytania dotyczące przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Mogą być wykorzystywane w celach duchowych, pomagając w samopoznaniu, rozwoju duchowym oraz podejmowaniu decyzji. Na rynku jest naprawdę wiele rodzajów kart, które różnią się grafiką i tematyką oraz przekazem. I tak, mamy na przykład karty anielskie i przewodników duchowych, które mają na celu nawiązanie kontaktu z aniołami oraz uzyskanie ich wsparcia, i to są karty idealne dla osób poszukujących duchowego wsparcia i chcących otworzyć się na boską mądrość. I tu przykładowo mam takie, zaprezentuję Wam trzy. Mistrzowie Duchowi. Szczegółową recenzję możesz zobaczyć na kanale. Przesłania od Twoich aniołów oraz uzdrawianie aniołami. I jak wyglądają takie karty? Już Wam pokażę. Przykładowo. I tak wyglądają. Mamy na nich taką ogólną informację oraz nowe doznania psychiczne i duchowe zmienią sposób, w jaki postrzegasz świat i samego siebie. Odkryj swoje duchowe talenty przez naukę i modlitwę. Na przykład tu mamy kolejną taką kartę. Zbliża się radosny moment przeprowadzki do nowego domu lub rozpoczęcia kariery w nowym miejscu pracy. Zmiana ta doda Ci nowej, pozytywnej energii. Czyli mamy taki krótki opis.
Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny. Bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. Tak wyglądają karty. Też recenzję możesz zobaczyć na kanale. Oraz kolejne tutaj mamy uzdrawianie aniołami. Na przykład Twoi aniołowie stróże mają przesłanie, które pomoże Ci uzdrowić każdą dziedzinę Twojego życia. I takie zestawy właśnie zawierają książeczkę i karty. Oraz takie Mistrzowie Duchowi, czyli tutaj jeżeli szukasz przewodnictwa duchowego. I też pokażę, jak wyglądają karty. Recenzja też jest na kanale. I tu mamy bliźniaczy płomień, rozmyślaj, ojciec, matka, brat, gest pojednania. I tu już mamy duchowych przewodników też na każdej karcie. I to są właśnie takie, tych anielskich naprawdę mamy też na rynku bardzo dużo. Karty białego światła, to na przykład tutaj Wam pokażę. One skupiają się na mocy światła, które przynosi uzdrowienie, oczyszczanie i ochronę. Tutaj tych kart recenzje też znajdziesz na kanale. To one są typowo do rozwoju już duchowego. I tak mniej więcej wyglądają. O, do pracy z czakrami też. Tak wyglądają te karty. Ja tu mam je akurat podpisane. Dobrze. Kolejne na przykład mamy wyrocznie wszelkiego rodzaju wyrocznie szamańskie. I te są oparte na wiedzy i mądrości szamanów, którzy potrafili interpretować sny oraz odczytywać znaki przynoszone przez duchy, zwierzęta, przez roślinność. I tutaj na przykład mamy takie Mistyka Szaman Oracle. To jest akurat taka duża książeczka na magnes. Pokażę Wam, jak wyglądają karty. Recenzję też znajdziesz wkrótce na kanale. I tutaj mamy też taki obraz. O, te szamańskie w ten sposób wyglądają. W większości są w podobnej grafice.
Tutaj Wam pokrótce tylko pokazuję. Jeżeli będziesz chciał przejrzeć sobie dokładnie dane karty, to szukaj recenzji na kanale. Kolejne to są tak wyrocznie zwierząt. Te pomagają w odkryciu duchowych zwierzęcych totemów, pomagają w życiu i w rozwoju duchowym. I tu przykładowo pokażę Wam takie karty. Mądrość kolibrów. Też recenzję zobacz na kanale. Ja Wam tylko mówię, pokrótce pokażę po kilka kart, tak żebyście mogli sobie zobaczyć. Na szybko kolorystykę, grafikę. Tak wyglądają tyły. I te karty akurat są też wspaniałym narzędziem do afirmacji. Można wyciągać sobie kartę codziennie jedną i tam jest zawsze dodatkowa afirmacja. To są z tych zwierzęcych. Jeszcze mamy wyrocznie duchowych zwierząt. Tą naprawdę gorąco polecam. Nie dość, że karty są naprawdę świetne w odczytach. Łatwo się je czyta intuicyjnie. To jeszcze bardzo fajnie jest opisana książka. I karty wyglądają w ten sposób. Tutaj, jeżeli też jakoś szamańskie, to też właśnie mogą się spodobać. I też recenzja jest na kanale. Gdyby któreś karty Cię zainteresowały, pod spodem będą też linki do recenzji tych kart. Następnie mamy wyrocznie takie magiczne, czyli na przykład wyrocznie wróżek, jednorożców, smoków. I te wyrocznie, one wprowadzają nas w magiczny świat. Otwiera się w nas wyobraźnia i kreatywność i dobre są do pracy z wewnętrznym dzieckiem. I tutaj przykładowo mam dla Was takie ścieżka smoków. I tak to wygląda, o. Nogami są.
Wspaniałe smoki. Tutaj już w zależności od tego, jakie są wasze zainteresowania. Mogą to być wróżki, tak? Mogą być jednorożce. Ma to właśnie funkcję taką pobudzenia przede wszystkim wyobraźni. To będą te. Ja tu mam jeszcze magiczne syreny i delfiny. Też Wam pokażę, jak to wygląda. Bardzo fajne karty. Tu mamy na przykład muzyka dla manifestacji. Aby zmanifestować szybko, myśl o swoich pragnieniach, gdy śpiewasz, nucisz lub grasz muzykę. Czy na przykład tutaj praca na własny rachunek. O. Jesteś urodzonym przedsiębiorcą, a twój biznes jest otoczony magicznymi okazjami. Zwróć uwagę. Zauważ powtarzające się znaki i wewnętrzne prowadzenie, bo to może przynieść cenną informację. Też recenzja jest na kanale, także ją mówię pokrótce, tylko pokazuję. Bo wiem, że jak się szuka tej pierwszej właśnie talii, to warto sobie oglądać i zobaczyć, które przemówią do nas. I jeszcze tu mam takie Magical Times z wróżkami. Też akurat mam podpisane. Wyglądają tak w ten sposób. Taka grafika jest tego typu. No mówię, ale tego jest naprawdę bardzo dużo przeróżnych, takich magicznych, z różnymi, czy to wróżkami, czy to delfinami, czy smokami, jednorożcami, czy też na przykład wszystko w jednym, o tu mamy, jest Mistyczna Mądrość książka i karty i tutaj mamy i anioły, i wróżki. Tak wygląda. <clears throat> Wakacje, poświęć chwilę na relaks, przygodę. Dzieci, wiedz, że twoje dzieci są pod opieką. Wdzięczność, bądź wdzięczny za wszystko, co masz. Tak wyglądają. Bardzo fajne, świetliste, delikatne. Na początek na pewno polecam te karty. Dają takie ukojenie, spokój do medytacji.
Kolejne, akurat tutaj nie mam żadnych, ale astrologiczne, czyli takie wszelkiego rodzaju wyrocznie księżycowe, bazujące na energii księżyca i jego fazach. Mamy też różnego rodzaju związane z emocjami, jak na przykład tutaj odcienie emocji. I na przykład to jeszcze Poznaj siebie, karty emocji. Też recenzję znajdziesz tych obu. Mam tam porównanie tych obu kart. No też pokażę Wam, jak wygląda. Tak wyglądają tyły. I przykładowo bezsilny, sparaliżowany, nieskuteczny, słaby. Tu są emocje po prostu na tych kartach. Stęskniony, spragniony, melancholijny, nostalgiczny, oporny, buntowniczy, defensywny, zamknięty. I karty te wszystkie w zasadzie można używać, no można do wróżb, można właśnie do terapii, czy z emocjami, czy z jakimiś blokadami, do odnalezienia blokad w sobie i popracowania nad nimi. Dlatego właśnie zanim zdecydujesz się na swoją pierwszą talię, warto przejrzeć w sklepie lub w internecie kilka talii, zwrócić wtedy uwagę na tematykę, na grafikę, która najbardziej odpowiada Twoim potrzebom i zainteresowaniom, aby znaleźć taką idealną dla siebie. Tak? Bo tu mamy i anioły, i tutaj karty zwierzęce ze zwierzętami, mamy szamańskie, mamy właśnie do rozwoju typowo duchowego, do pracowania z emocjami, no i takie właśnie bajeczne. Jeszcze Wam nie pokazałam, aha, jeszcze takie terapeutyczne właśnie. Na przykład tutaj mamy uświęcone buntowniczki. I tutaj dla osób, które nie boją się pokonać barier, które potrafią stabilnie stać na rozkołysanych łodziach, aby zapewnić dostęp do łącza, do miłosiernego rozwiązania duchowej ewolucji ludzkości. I niechaj praca z kartami przyniesie Ci uleczenie na wszystkich poziomach. Niechaj napełni Cię odwagą, pragnieniem poznania i podejmowania zdrowego ryzyka. Niechaj Twoja kreatywność otworzy Ci oczy, a uświadomisz sobie, jak jesteś wartościowa i ważna. Tu akurat karty właśnie takie rozwijające też kreatywność, uzdrawiające. Też recenzję znajdziesz na kanale, jeszcze Wam pokażę, jak one wyglądają. <clears throat> O, taki piękny w środku. Karty małe, sztywne. I tak wyglądają. Wielka śmiała wizja, dar niebios, wychodzenie poza normalność, skup się na świetle. Tutaj jak będziesz chciał zobaczyć szczegółową recenzję, to też link na dole będzie. Także jak sama widzisz, jest tych kart naprawdę. Ja Wam tutaj przykładowo kilka wyciągnęłam. I właśnie na początku może wybierz sobie tematykę, czy to mają być anioły, zwierzęta, czy astrologia. To, co Ciebie po prostu interesuje i co jest bliskie Twojemu sercu. Zwróć uwagę też potem na grafikę. Obrazy mają tutaj ogromne znaczenie, gdyż to one przekazują nam intuicyjne wskazówki. I wybierz te, których grafika przyciąga Twoją uwagę. Wśród kart wyroczni znajdziesz także takie, które mogą być używane do medytacji, do afirmacji, do rozwoju duchowego czy uzdrawiania, tak jak tu już wspomniałam. Czyli one nie tylko mają zastosowanie do takich wróżebnych typowo celów, ale też duchowych. Do kart zazwyczaj jest dołączony przewodnik. W nich znajdziesz informacje w tych przewodnikach, jak pracować z kartami. I książeczka zawiera interpretację kart. No, momencik, zaraz pokażę Wam na przykład. <clears throat> Powiedzmy, no tutaj Mistrzowie Duchowi. I tak mamy zazwyczaj, że są karty. I mamy karty i książeczkę. I w tej książeczce na początku mamy, jak pracować z kartami, jak korzystać. Zazwyczaj są jeszcze jakieś rozkłady pokazane. No i wygląda to w ten sposób, że każda karta jest zawsze, jest interpretacja, znaczenie karty. Także w takim przewodniku takie rzeczy znajdziesz. I taka książeczka właśnie pomaga zrozumieć znaczenie poszczególnych kart. Opis pozwala na takie lepsze zrozumienie przekazów i przewodnik służy jako wsparcie. Ale oczywiście ostateczna interpretacja i tak zależy od Twojej intuicji. Karty wyroczni różnią się od kart tarota, bo karty tarota to ściśle jest tam określony system 78 kart podzielonych na arkana wielkie i małe.
I mamy tam taką ustaloną symbolikę i znaczenia. Natomiast w kartach wyroczni nie posiadają one odgórnie ustalonej ilości kart. Są to różne, chociaż zazwyczaj są to właśnie 44, zauważyłam, chyba od tej liczby anielskiej. W większości talii jest 44 karty plus książeczka, ale to są różne. Na przykład tu mamy 45, tu 33, także różnie to bywa. Różne są ilości tych kart i lub symboliki i znaczeń, dlatego są uznawane za takie łatwiejsze podczas użytkowania. A więc jak używać kart wyroczni? No więc przede wszystkim należy pamiętać, że używamy ich w celu uzyskania wskazówek i porad, a nie konkretnych odpowiedzi. Dlatego warto unikać pytań zamkniętych, które dają taką jednoznaczną odpowiedź, czyli tych pytań, na których jest odpowiedź tylko tak albo nie. Należy tego unikać. Podczas odczytu kart ważne jest skupić się na swojej intuicji oraz otworzyć się na przekaz kart. Karty są narzędziem, które po prostu ma nam pomóc w samopoznaniu oraz duchowym rozwoju, a nie zastąpić oczywiście zdrowy rozsądek. Wesprzeć się wskazówkami z dołączonego przewodnika, który, tak jak pokazywałam wam, jak wygląda, oraz zawartymi w nim rozkładami. Jednak ostateczna interpretacja zawsze będzie zależała od Was, od Waszej intuicji. No i tutaj oczywiście praktyka jest istotna dla skutecznego używania kart. Im więcej czasu spędzimy z kartami, tym łatwiej będzie nam odczytywać ich przekazy oraz korzystać z ich mądrości w codziennym życiu. No i właśnie, jak możemy ich używać w codziennym życiu? Mogą one wskazywać drogę do uzdrowienia, mogą pokazać konkretne działania, które należy podjąć, aby poprawić zdrowie, takie jak na przykład zmiana diety chociażby, czy dostaniesz taką informację na przykład na karcie, czy że wprowadzenie ćwiczeń fizycznych, czy medytacji. Nie niby oczywiste sprawy, tak? Jednak jak dostajesz konkretny przekaz z kart i będąc w czasie medytacji, tak, zapalisz sobie te świeczki, korzystasz z tych kart i dostajesz ten przekaz, to on po prostu bardziej cię zmotywuje do podjęcia danego działania. Dają też wsparcie emocjonalne, pomagają zrozumieć i przetworzyć takie trudne emocje, które w nas są akurat, co przyczynia się do poprawy zdrowia emocjonalnego. No i w czym jeszcze mogą Ci pomóc? Na przykład jeżeli zdecydujesz się na karty anielskie, one pomogą odkryć Ci mądrość i wskazówki na duchowej ścieżce, mogą poprowadzić Cię i wspierać, dają Ci takie poczucie bezpieczeństwa, że nie jesteś sam ze swoimi problemami. Po prostu czujesz takie bezpieczeństwo.
Jeżeli wierzysz tu w siłę wyższą, to wtedy naprawdę poczujesz ten kontakt z aniołami. Im częściej stosujesz te karty, to naprawdę odczujesz to. Znowu na przykład karty związane z energią księżyca, one związane są z cyklami księżyca, które mają wpływ na nasze emocje, intuicję i duchowość i przez to pozwalają nam lepiej zrozumieć nas samych, nasze emocje, naszą cykliczność, która jest również związana ściśle z naturą. No i tak jak mówię tutaj, jeśli chodzi o wybór talii, to najlepiej polecam po prostu przeglądać, przeglądać, przeglądać i najpierw zdecydować, jaka tematyka. Jak już będziesz wiedział, jaka jest tematyka, czy na przykład szamański, no to przeglądasz wszystkie karty szamańskie, które do ciebie przemówią, czy anielskie, bo też one są różnej grafiki. I wtedy poczujesz po prostu, że któreś do ciebie przemówiły i że to właśnie ma być ta, a nie inna talia. Tak więc to wszystko i dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.